Normalnie pachnie bananem. W sumie dziwne, żeby pachniało czymś innym.
Jest godzina druga coś. Jest jakieś 15 stopni może. Turbo zimno. Ale za jakieś 2 godziny powinienem dojechać. Albo jest nawet trzecia, już nawet nie wiem.
Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski. Kolejny dzień w Ratanakiri. Jest ze mną tutaj koleżka Adam od pasieki. Pszczoły pokażę później, ale najpierw jedziemy na najprawdopodobniej jezioro. Tutaj Adam walczy z
No, odblokować jego motor.
odpaleniem. Dobra, odblokowujemy motor Miszy i jedziemy. Kurzy się, słuchajcie, strasznie. Powiem wam, że trudne warunki jak na skuter. Takim wariatem to sobie można jeździć, ale skuterem tam jadą z tyłu. Jeszcze jak nas auto wyprzedziło, wszystko w kurzu. O, fura mi zgasła. Dojechaliśmy na jezioro, które mogliście widzieć na poprzednich vlogach. I powiem wam, że mega frajda się jedzie takim dużym motocyklem, ale niestety ten samochód, który jechał, zakurzył nam i niestety nie wyszły zdjęcia, więc będziemy musieli to powtórzyć. Adam jedzie trochę przede mną, zatrzymuje się, no i trochę nagrywa z GoPro, plus jeszcze robi fotografię. My tak tutaj na jeziorko czysto na luzie, żeby sobie wejść, popływać, ponieważ dzisiaj, moi drodzy, przykra sytuacja, a mianowicie dzisiaj jest mój ostatni dzień w Ratanakiri, ale to nie oznacza, że jest to mój ostatni dzień w Kambodży. Jeszcze w Kambodży będzie sporo, mam nadzieję, materiałów. Będziemy jechać w zupełnie inne części, w których nigdy nie byłem, tak więc po prostu ten czas jest trochę limitowany. Wizy są wydawane na miesiąc. Staram się ten czas rozciągnąć jak wlezie. Tak więc dzisiaj ostatni dzionek. Będzie luźny, pewnie będzie trochę śmiechu, będzie trochę żartów, będzie trochę zabawy. No i pewnie jakieś jeszcze fajne miejscóweczki. Tak jak mówiłem, jeżeli ktoś nie widział materiału z tego odcinka, cofnijcie się. Jezioro Yaklum Lake, wejście 8 zł, czyli 2 dolary. Bardzo dużo miejscowych tu przyjeżdża, turystów raczej tutaj nie zaznacie.
Opuściliśmy jeziorko i tutaj zaraz przy jeziorze są takie domki, gdzie można sobie wypocząć z reguły z całą rodziną. One mają tutaj swoje numerki, numerek 14, numerek 15 mają. Wejdziemy tutaj. Mają takie hamaczki zamocowane i tutaj przychodzą z reguły Khmerzy, siadają, zamawiają jedzenie. Tylko tutaj nikogo nie ma, ponieważ już od tego sklepu, można powiedzieć restauracji, się troszkę oddaliliśmy. Ale tutaj macie, zobaczcie, co można zamówić. Macie menu, picie, jedzenie. Numer telefonu jeszcze jakiś jest podany. Nie wiem, co to jest napisane, ponieważ wszystko jest w języku khmerskim, a tutaj sprzedaje miód. I tam też siedzą ludzie sobie, chillują. Z reguły rodzinnie, dodatkowo jest jedzenie halal, z tego co widziałem. Tutaj też jacyś muzułmanie przesiadują. A ja idę trochę się przejść koło jeziorka, aby dzisiaj troszkę z naturą obcować. Te dni tutaj w Kambodży lecą mi tak o. Powiem wam, że już jestem chyba ponad 2 tygodnie i kompletnie nie miałem planu na ten kraj, ponieważ przed wylotem kupiłem chyba 3 dni wcześniej bilet, ryzykując to, bo nawet nie miałem wizy i po prostu z tego co pamiętam, to chyba w poniedziałek lub wtorek rano dostałem wizę i w środę pojechałem na lotnisko i złapałem lot. Tak więc fajnie się złożyło, niestety Bangladesz musiał zostać odwołany ze względów właśnie wariatowych, wizowych. Nie otrzymałem wizy dwukrotnie do Bangladeszu, więc trzeba było sobie odpuścić, no i zrobić Kambodżę. Jestem tutaj na jeziorze i jestem w szoku, bo ten chłopczyk, nie wiem ile ma lat, ale gada, słuchajcie, po angielsku naprawdę dobrze. How old are you? Zobaczcie, chłopaczek mówi po angielsku i tu przychodzicie, zamawiacie i on wszystko mówi jak trzeba. Byłem w szoku, bo byłem przekonany, że będę zaraz musiał się jakoś na migi porozumiewać, ale właśnie wszedłem sobie tu na kuchnię, bo pozwolili mi wejść. Tutaj sobie gotują ryże. Bardzo spoko. No i opuszczamy jeziorko, też wam pokazać toaletę za 500 najprawdopodobniej. Tak to wygląda.
To, co teraz wam powiem, może zabrzmieć dość specyficznie, może dla niektórych irracjonalnie, ale tutaj pomimo iż czas leci wolno, to powiem wam, ucieka jak szalony. Jestem tutaj od kilku dni, planowałem dzisiaj zrobić tyle rzeczy, ale na dobrą sprawę to wszystko, co tu się dzieje w koło, tak mnie pochłania, że nie jestem w stanie po prostu zrealizować planu, który gdzieś tam był wcześniej wyznaczony, bo co chwilę tu coś się stanie, to jakaś obsuwa, tu nas ktoś zaprosi, tu gdzieś pójdziemy, no i to wszystko się w czasie odwleka i wychodzi jak wychodzi. Ale do czego piję? Grupa bardzo sympatycznych ludzi zaprosiła mnie tutaj, żebym po prostu spędził sobie w spokoju kilka dni w tej, można powiedzieć, kambodżańskiej wsi. I oczywiście udało się. Spędziłem naprawdę bardzo fajne dni, zostałem bardzo fajnie ugoszczony, tak jak mówię, tutaj dzisiaj w planach, że tutaj pójdę, nakręcę resort, tutaj poświrujemy. No nie udało się, też na pewno chciałem trochę odpocząć psychicznie od tego wszystkiego, więc sobie troszkę mniej korzystałem z internetu, odpoczywałem sobie na basenie, chillowałem, rozmawiałem, a to są dla mnie bardzo ważne wartości, żeby, słuchajcie, rozmawiać z drugim człowiekiem, z tymi ludźmi, z którymi ma się po części coś wspólnego. Tak więc jeszcze raz chciałem podziękować wszystkim, którzy mnie tutaj ładnie przyjęli, zaopiekowali się mnie, byli gościnni, a ja się niestety muszę pakować i jadę dalej w trasę. Tak wygląda plecak, który kupiłem tygodni temu dwa w Tajlandii i on był świeżynka. Wziąłem go dwa razy na wyjazd tutaj, słuchajcie, skuterkiem. Jest calusieńki, po prostu żółty od tego piachu, który jest tutaj wszędzie, ale oczywiście kwestia jednego, miejmy nadzieję, prania i będzie git.
No to co?
Moi drodzy, chciałem podziękować tutaj koleżce. Piąteczka. Dzięki.
Do skoro stryczu, jak to śpiewali Rosjanie.
Dzięki za gościnę.
Bratany.
Moi drodzy, do zobaczyska gdzieś tam z Miszą kiedyś. Jeszcze raz, dobry chłopak ugościł, tak więc
Paka, bratany.
dzięki, nara. No jedziemy już z Adamem. Adamem od Pasieki na stację. Trochę za wcześnie wyjechaliśmy, jeszcze jakieś niemalże 50 minut, ale lepiej być wcześniej jak późno. Życie wieczorne na ulicach Banlungu. Autobusy już stoją. Ja jadę jednym z tych, bo bilet kupowałem o tutaj. No dobra, drugi gość ostatnich odcinków, słuchajcie, Adam z Pasieki Paproć.
Tak jest.
Dzięki serdecznie za gościnę.
Dzięki.
Sympatyczny gość, odwiózł mnie właśnie na tutaj dworzec, jeszcze mam jakieś 40 minut, tak więc sobie tu poczekam na spokojnie, wypiję wodę, pochodzę, coś tu ponagrywam, zobaczcie, jak wyglądają te autobusy nocne. No i będziemy jechać, słuchajcie,
Daj znać, bo ja też pojadę za 7 dni takim.
dalej w trasę. Elo, wpadajcie do gościa.
Elo. Zapraszam.
No i jesteśmy już na stacji. To jest autobus, który przewozi Dobra, skutery są, zobaczcie, z tyłu w kartonach. Ja najprawdopodobniej będę jechał tym, ale nie jestem przekonany. To jest firma, z której kupowałem bilecik. 11 dolarów. 30 minut jeszcze. Siema elo! Tuk-tuki, autobusy, telefony. I zaraz zobaczymy, jak wygląda mój transport w środku. Dobra, jestem naszykowany na trasę. Tutaj gdzieś widziałem, palą sobie ognicho. Wszyscy wkładają, no a czy tam palili ognisko? Wszyscy wkładają z tyłu, w sensie na dół, swoje bagaże. Ja nie lubię, tak więc biorę ze sobą w razie, gdyby, wiecie, czegoś było trzeba, to wolę gdzieś tam sobie położyć na siebie, ewentualnie się nie wyśpię. Wchodzimy, hej. W tym czarnym woreczku musiałem zdeponować moje klapki i nie wolno z nimi wchodzić. I tu macie toaletę, patrzcie na to, zaraz wam ją pokażę, tylko najpierw dojdę do mojego łóżka. Kurczę, plecak mi się zblokował. Kurwa, nie przejdę, no nie? <laughs> Pomagali mi. Uuu. Nie przejdę, słuchajcie, oni muszą mi pomóc. One moment, one moment. Let's take... <laughs> Wait. No jednak powiem wam, miejsca jest mało. Ja myślałem, że tu plecak zmieszczę. Ale najwyżej trzeba będzie go gdzieś, nie wiem. Jakoś tak. Tu jest kotarka, tu jest taka część drewniana. Tutaj chłopaki sobie śpią, mają trochę więcej miejsca. I jeszcze łazieneczka, uwaga. 3, 2, 1, wchodzę. Wchodzę. O, ktoś tu chyba korzysta z łazienki teraz. Albo mi się wydaje. Nie. Uuu, zobaczcie. Taka łazieneczka, można sobie nawet tyłek przepłukać jak trzeba. I spłukujecie tutaj sobie wodą. Pewnie napisane tylko sikać. Zamykamy i idziemy na chatę. To nie wiem, jak ja to się położę. No i powiem wam, że nie pomyślałem o tym, żeby zapłacić 10 dolarów więcej i wziąć takie podwójne koja. W ogóle mi to wyleciało z głowy, bo wchodziłem wczoraj do takiego autobusu i ten pojedynczy był nieco większy jak ten. Tak więc to jest inny autobus innej firmy. Działamy.
Jest godzina druga coś. Jest jakieś 15 stopni może. Turbo zimno. Ale za jakieś 2 godziny powinien dojechać. Albo jest nawet trzecia, już nawet nie wiem. Jeszcze spróbować się zdrzemnąć. Ale nie idzie nóg wyprostować w ogóle. Więc mam taką maskę na oczach. Tak to wygląda. I aż mi łapią skurcze. Gdzieś tam w udach. Ale jajca.
Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam nogi mi wystają. Bo jak mam je tak, czekajcie, włączę drugie światło. Gdzieś tutaj. Co jest, mordo, włączaj to światło, to nie działa. Słuchajcie, no jak mam tutaj, to się nie mieszczę. Jeszcze głową muszę uderzać, patrzcie. Mój łeb jest tak. Nie widać. Zatrzymaliśmy się gdzieś. Nie wiem gdzie. Kierowca wysiadł. To chyba zaraz gdzieś powinna być stacja. Dojechaliśmy jakieś 2 godziny przed czasem. No i tuk tu zamówione. Z aplikacji. Jedziemy, tylko nie wiem, który jest mój. Ten. Siemano, witam serdecznie. Piotr Polo Przywarski, kolejny dzień w stolicy Kambodży, czyli Phnom Penh. Dojechałem dzisiaj z samego rana. Kilka misji. Najpierw trzeba wyprać ten piękny, już nie taki biały worek i można iść na śniadanko. Zapraszam do oglądania. Chyba trochę brakowało mi tego chaosu miasta i kontrolowania się z telefonem po ostatnich dniach w Siem Reap, w którym było zdecydowanie luźniej, oraz w Ratanakiri, gdzie tam w ogóle nie było nic, co mogłoby się takiego przytrafić. No i znalazłem jakąś małą pralnię, na przykład jakaś knajpa jeszcze, więc wszystko zaczyna się układać. Hello! Pani wam taki druczek wypisuje, ile kilogramów. 2 kilo, czy 2,5.
2 kilo.
Name?
นะ จ้ะ
Peter. <laughs> To właśnie nie zrozumieliśmy. Chińskie żarcie. Albo skóry, albo skóry, albo skóry, albo żołądki i... No i znalazłem zupę, patrzcie, kto dołączył.
Dzień dobry.
Także Marcin popatrz w pieprz. Siemano, jak tam zdrówko?
Witam, dzień dobry. Ujdzie, ujdzie, ujdzie.
Ujdzie. A my tu będziemy jedli dzisiaj śniadanko w knajpie z zupami. Smacznego. Tak wygląda zupa za złotych, nie wiem nawet ile, strzelam, że około 4-5 złotych może taka zupa kosztować. Mięsko dość normalne, bez wnętrzności. To są najprawdopodobniej kulki mięsne. Wygląda smacznie. Zatem smacznego jeszcze raz. Pierwsze śniadanie zjedzone, czyli zupka 7 zł. A Marcinie, co u Ciebie słychać? Gdzie się teraz wybierasz? Co robisz? Co działasz?
Dzisiaj wieczorem jadę do Ratanakiri, czyli tam, skąd żeś właśnie wrócił. Jadę tam dosłownie na jeden dzień, spotkać się z Miszą na chwileczkę i później wracam.
Powiem ci tak, będziesz trochę narzekał na jazdę autobusową, tym bardziej przy moim takim samym praktycznie wzroście.
Trochę będzie tam krótko, będzie krótko z miejscem.
No ale będzie okej. A co się dzieje u Ciebie na vlogach? Co tam ciekawego?
No właśnie, ponieważ dużo się ruszałem ostatnio, dużo jeździłem, także jest duża dynamika i zmienność miejsc.
Gdzie byłeś?
No byłem w Koh Kongu ostatnio, było kilka odcinków z Koh Kongu. Wróciłem przedwczoraj do Phnom Penh, no i dzisiaj wieczorem już wyjeżdżam właśnie do Ratanakiri.
Czyli intensywnie.
Wracam z Ratanakiri i lecę później dalej, prawdopodobnie znowuż do Koh Kongu i później być może na wyspę.
To nic, wpadajcie na kanał Popas w Pieprz, a my idziemy szukać dalej jedzenia.
No i właśnie Polo wyczaił
Patrzcie, co to jest.
Fanta bananowa.
Bananowa, moi drodzy, patrzcie, jakie wariacje.
Dobra.
A tutaj jest jakieś owoce nie do wiary. No i tak wygląda moje drugie śniadanie dzisiaj za 3,50 dolara. Życzę wam smacznego. Kurczaczek, frytki, ryż, sałatka i trzy różne sosy. Pojadłem, można powiedzieć, jako tako jeszcze jestem głodny, ale już nie będę świrował. Ja będę próbował, słuchajcie, tą fantę bananową. Wziąłem sobie specjalnie, żeby spróbować. Tutaj widzę, Marcin zerka, czy nie chce mi telefonu wyciągnąć. Uwaga. Normalnie pachnie bananem. W sumie dziwne, żeby pachniało czymś innym. Ale dziwne. Spróbować?
Bardzo słodka?
Opinia. Opinia biegłego.
O kurczę, to jest... Takie gumy były kiedyś. Kulki takie.
Tak.
Dokładnie taki smak.
No.
O!
Nie pasuje chyba na fantę.
Chyba.
Trudno. Czasami dochodzę do takiego wniosku, że autobusy nocne to, słuchajcie, najgorsza rzecz, jaka jest na świecie, bo na dobrą sprawę chyba lepiej byłoby się wyspać jak człowiek w hotelu gdziekolwiek, wstać rano i tym rannym autobusem normalnym też tam 7-8 godzin przepękać i człowiek byłby lekko zmęczony taką, wiecie, 7-godzinną jazdą, a ciężko zrobić jest cokolwiek wieczorem, no bo trzeba na autobus czekać. Później jesteśmy w tym autobusie, no ja nie wyspałem się, nie wiem, czy spałem godzinę, tak więc... Uuu, słuchajcie, tyle od wypadku. Z tą dziewczyną na skuterze. I wracając do tego tematu autobusów nocnych, no to jest tak, całą noc przez te 8 godzin nie zmrużyłem oka, przyjechałem tutaj i pół dnia odsypiałem. I jest godzina 16, 17 zaraz, czyli tak jakbym dopiero przyjechał tym porannym autobusem. Idę odebrać pranie, bo na dobrą sprawę dzisiaj jeszcze nie zrobiłem, więc chyba trzeba będzie pokazać wam życie nocne, ale oczywiście trzeba będzie poczekać, aż się ściemni. Co do tego ruchu ulicznego tutaj w Phnom Penh, to powiem wam, oni jeżdżą skurczybyki na żyletki naprawdę bardzo blisko siebie i tutaj nie trudno o wypadek, więc jak teraz zobaczyłem tą dziewczynę, która jechała, byłem przekonany, że stuknie się z tym tuk-tukiem, ale tak się na czystym farcie wyminęli. No i zapadł wieczór. Są dobre mordki, które były w Bangkoku.
Z Polem to tylko widzieć się za granicą. Z jednego województwa pochodzimy, a widzieliśmy się w Meksyku, w Bangkoku i teraz się
I zobaczcie, jaki patencik. Tutaj oczywiście plecaczek z przodu, żeby w razie czego nikt
In case of fire.
nie wyrwał. U mnie, słuchajcie, Waretuncio robi dobre bardzo vlogi, bardzo dobre materiały. I pokazałbym, ale nie mam jak, w sensie, ty może byś mi wysłał kilka sekund takiego hyperlapsa, żebym wstawił, żeby ludzie do ciebie przeszli, bo to jest takie zawsze, wiesz, taka mała zapowiedź.
Oj, oj, bo się zarumienię. A wyślę ci. Spoko. Zachęcające. Jo.
I właśnie zaraz Maras będzie uczył mnie robić ciekawe hyperlapsy, a my idziemy na ruski market. Niestety tutaj się wszystko pozamykało, jeżeli chodzi o te budki z rzeczami takimi do kupienia, typu ciuchy i wszystko, ale oczywiście otwiera się żarcie po jakiejś tam określonej godzinie, więc idziemy się przejść, zobaczyć, co mają do zaoferowania, ale pamiętajcie, z telefonami ostrożnie.
Hello, thank you.
Chodzimy sobie tu w koło, głównie póki co owoce.
Jedzenie. Sporo w sumie jedzenia. A zobaczcie, takie różowe ananasy chyba jeszcze nie dojrzałe. Tu wieczorem zawsze odżywa wszystko w tych krajach azjatyckich. A ja się tak pomalutku sobie, bez wariacji. Phnom Penh już było odwiedzane, ale jeszcze jest sporo miejsc, których nie pokazałem. Dzisiaj wiadomo, nie uda się, no bo już jest wieczór, ale... No i wpadajcie oczywiście do wariata na Instagram.
Skomentujcie Piotrosowi, żeby pojechał jutro z nami na pola śmierci, bo nie chce, boi się, mówi, że za bardzo depresyjny mood. Kliknijcie mu tam, żeby pojechał, zrobimy zajebisty materiał, poopowiadamy trochę, zrobimy fotę. Kliknijcie, niech jedzie.
Może się uda.
Nawet zrobić taką, zablokować sobie.
Słuchajcie, Maras uczy mnie to, jak robić hyperlapsy na telefonie.
Ważna rzecz. Ważna rzecz, ustawiacie sobie manualnie ekspozycję. Możecie to albo zrobić w trybie pro, albo w automacie, ale kłódeczką sobie tutaj blokujecie zdjęcie, nie? Żeby wam się ekspozycja nie zmieniała. I teraz tak. Amatorzy robią to w trybie wideo i przyspieszają, a profesjonaliści robią to zdjęciami i potem łączą to w postprodukcji. Więcej roboty, ale lepszy efekt. Zresztą zobaczcie, podeślę Piotrasowi kilka przykładów, możecie zobaczyć, jak to wygląda. Trzymacie aparat stabilnie, możecie sobie włączyć linie pomocnicze i wtedy możecie sobie tą linię pomocniczą ustawić na jakimś konkretnym miejscu, dokładnie.
Czekaj, bo nas tu przejadą. I ciągle idziecie w
Trzeba się pilnować.
jednym kierunku, w sensie, aby aparat był jakby ustawiony środek na to samo miejsce.
Tak. Dokładnie.
Czy jakiś budynek na przykład, albo...
Obserwujecie. Dokładnie. Najlepiej jakiś punkt na budynku, na przykład wieża, okno, coś charakterystycznego, co będziecie w stanie utrzymać i robicie po prostu krok, zdjęcie, krok, zdjęcie, krok, zdjęcie.
Ile musisz zrobić zdjęć na hyperlapsa?
Jeżeli wypuszczacie filmy w 25 klatkach na sekundę, no to 25 zdjęć to jest sekunda filmu. Więc najlepiej jest zrobić tak ze 100 zdjęć, macie wtedy 4 sekundy filmu i to już fajnie można sobie wkomponować film, nie? W jakiegoś tam vloga.
Dobra. Dzięki. Tutaj dochodzimy do wniosku, że ludzie są bardziej ciekawi jak w Tajlandii, bardziej ciekawi turystów i tacy chyba bardziej, bym powiedział, nawet otwarci na to wszystko, więc łatwiej się to nawet kręci jakikolwiek materiał, no bo ci ludzie i ściągają maseczki, uśmiechają się, chętnie pozują do zdjęć, wołają was nawet często, żebyście sobie przyszli, spróbowali jakiegoś lokalnego przysmaku, dokładnie, ślimaczka, czy tam na co macie ochotę.
Ślimaczka.
Nie no, muszę powiedzieć, że w Tajlandii strasznie ciężko było złapać emocje u ludzi, bo mieli te maski normalnie po czoło zaciągnięte, a tutaj na markecie część ludzi ma ściągnięte, a część ludzi jak widzi, że filmujemy, to ściąga, nie? Więc to jest miłe.
To się nawet uśmiecha, a na odwrót często jest.
Tak, i się uśmiechają.
W Tajlandii nawet czasami jest tak, że nawet zakładają.
Tak, <laughs> dokładnie.
No i szybka kolacja w postaci spring rollsów. 2 zł za sztukę. Bardzo smaczne.
Wyżebrałem suba od lokalsa.
Smacznego. Że brałeś suba?
Mam jednego więcej, już 1375.
Jest. <laughs>
Dwunastolatka, od razu prokurator w pakiecie z subskrypcją.
Słuchajcie, wejdźcie tutaj do Marka na Instagram. Wstawia foteczki.
Dziękuję. Pompujemy karabiny!
Moi drodzy, mordki poszły w swoją stronę, ja idę w swoją. Pochodziłem, ponagrywałem. Myślę, że wystarczy jak na dzisiejszy dzień pełen wrażeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, siemano.